Pakuj się, baby. No, a ja idę jeszcze po te reklamówki mamy. Gdzie macie te reklamówki? Ładowarkę to ty masz normalnie w samochodzie, no jasne. Tylko chyba dzieciaki zawinęły do tyłu. O.
My zawinęliśmy.
No bo tak było tak. Do tyłu była skierowana. To nic. Luzik. Proszę bardzo. Tutaj druga. O, widzisz? Mama będzie miała fajnie. Pakować się, proszę bardzo.
O, dobrze. Będziemy się widzieć za dokładnie albo 6 godzin, albo jeszcze.
Spokojnie. Siadajcie. A mama coś jeszcze ma do spakowania, czy nie? Coś jeszcze pakujesz? Ja mam jedne, także spokojnie. A drugie... Dobra, no nie są ci potrzebne, nie?
No jak ty byś spał, jak wrócę?
Hej. O, proszę bardzo.
To co, będę cię budzić.
Słucham?
Będę cię budzić.
No, pewnie, że tak.
To nie wiem, gdzie są te klucze. No siadaj, siadaj.
Pakować się, pakować się.
Do buzi. Kocham cię.
O, ja ciebie. Dobra, to tu zamykam. Cicho, ugryź, cicho. Widzisz, kabel tam masz od ładowarki.
No rzeczywiście. No dobra.
No to bawcie się dobrze. Narka, ciao.
Kocham cię, pa.
I co, jadą? Gryź? Kochany piesio. Dobry piesiunio, dobry piesio. To będzie dla ciebie? Szukałem powodu, żeby cię tu jeszcze na chwilę ściągnąć na buziaka.
Ja już o tym myślałam.
<clears throat> A nie potrzebujesz okularów? Masz przeciwsłoneczne? No to gitarka.
No ale grzeczny jesteś, nie wychodzisz w ogóle.
Do mnie mówisz, czy do psa?
Lecę, kochanie.
Dobra, bawcie się dobrze.
Wyślę wam dzisiaj kilka ujęć z nadmorza.
No, wyślij sporo ujęć z nadmorza. Narka.